Hej, jestem Paweł. W kilku krokach chciałbym pokazać Ci, jak ustawić Twój telefon z Androidem, aby Twoje filmy były jak najlepsze. Klikamy w aplikację aparatu, zaznaczamy wideo. Następnie przechodzimy do opcji. Tutaj może pojawić się ustawienie rozdzielczości. I zmieniamy tą rozdzielczość na Full HD 60 klatek lub 4K 60 klatek, w zależności od tego, na co stać nasz telefon. Jeśli to jest możliwe, to zawsze nagrywamy w 60 klatkach, ponieważ daje to większe możliwości przy montażu tego wideo. Następnie wchodzimy w ustawienia i zaznaczamy stabilizacja obrazu. Następnie, jeżeli posiadamy taką opcję, to zaznaczamy pokaż siatkę. Dzięki niej możemy ustawić horyzont w odpowiedniej pozycji, po prostu wypoziomować nasz film. Pamiętajcie, żeby przy nagrywaniu zawsze trzymać telefon w poziomie. A dlaczego? O tym w innym odcinku. Mam nadzieję, że materiał był pomocny, a w razie czego zapraszamy do kontaktu. Trzymajcie się, cześć!